Ten film kieruję do panów. Pewnie zauważyliście mnóstwo filmów, gdzie w ankietach ulicznych panie mówią, że w wieku 20 lat facet powinien zarabiać 15 tysięcy, mieć własne mieszkanie, świetny samochód, a ja tam będę leżała i pachniała. Również pewnie zauważyliście sytuację na Tinderach i innych aplikacjach randkowych, gdzie wymagania wobec mężczyzn są niesamowicie wysokie i kompletnie niezwiązane z rzeczywistością, ponieważ nikt, mało kto zarabia ogromne kwoty w wieku 20 lat i z każdym rokiem one się zwiększają. Nie dajcie się wpędzić w te wymagania, ponieważ wszystko przychodzi z czasem. Znajdźcie swoją własną drogę, znajdźcie ludzi być może, którzy was inspirują i powoli sobie dłubcie swoje rzeczy i poznawajcie nowych ludzi, ponieważ normalnych ludzi poznaje się najczęściej na żywo. Ciężko jest znaleźć kogoś przez aplikację randkową, bo tam tak naprawdę mnóstwo osób chce sobie tylko podbić ego. Bardzo często to są single z jednej i z drugiej strony, gdzie po prostu chcą zebrać lajki, a potem zamknąć się w mieszkaniu i dalej spędzać czas przed komputerem albo szwendać się po bezcelowych imprezach. Nie zwracajcie uwagi na takich ludzi i nie pozwólcie, żeby oni wam wmówili, że jesteście jacyś gorsi, że wasza sytuacja materialna powoduje, że jesteście złymi ludźmi, słabymi, głupimi, niemęskimi. Nie, nie, nie. To wszystko przychodzi z czasem. Musicie uwierzyć w siebie, w swoje wartości, w swoje możliwości, a nie w jakąś dziewczynę, której nawet na oczy nie widzieliście. Widzicie tylko jej zdjęcie profilowe i ona wam mówi, że o, nie zabierzesz mnie do Baken w Warszawie na Coffee Rave, to jesteś nikim.